I znowu niesamowicie bojowo Marek Hućko. Bardzo dobry występ tego zawodnika w tym pojedynku. Hućko na pierwszej pozycji. Drugi Piotr Świst, trzeci Sławomir Drabik, który próbował znowu zaatakować po zewnętrznej. Teraz próbuje tak samo. Świst wyszedł na prowadzenie, Hućko zszedł na drugą pozycję, próbuje objechać go Sławomir Drabik, zbliżył się także Dariusz Rachwalik. Ale na razie Rachwalik na ostatniej, czwartej pozycji i próbuje robić co może. Para Rachwalik, Drabik, a stalowcy tym razem nie dają się. Piotr Świst prowadzi, Hućko ciężko walczy o drugą pozycję. Teraz go chcieli wziąć w kleszcze zawodnicy Włókniarza, ale... Oj, i tutaj chyba zobaczymy, jaka będzie decyzja sędziego, czy utrzymał tą drugą pozycję Marek Hućko. Zwyciężył na pewno Piotr Świst. 3 punkty. Zobaczymy, kto był drugi i trzeci. Decyzją sędziego drugie miejsce w tym biegu zajął Sławomir Drabik, 2 punkty, i trzecie dzielnie walczący Marek Hućko.